W sumie to łowienie głowacic coraz fajniejsze jest.
No.
Nie trzeba się osiepać. Można sobie siąść, odpocząć. Tam mamy Mujahedina,
Jedyny trzeźwy.
który chodzi <laughs> i robi te.
<laughs> Za czarnucha.
I robi za czarnego, przynosi pięknie gałęzie. No proszę zobaczyć, jaki on jest muskularny, umięśniony chłopak.
A i polałby tu jakiś śmieć wodą.
Nie mamy czasu teraz. My łowimy.
Człowieku, my łowimy głowacicę, daj nam spokój teraz.
No to nie będzie ta żreć głowacicy.
<laughs> Byś miał głowę.
Idzie do lasu, mija, on jest jak bubr. Idzie do lasu i zaraz przynosi drzewo.
Nawet zęby ma takie.
I zaraz tu będziemy pichcić, gotować, wszystko. Niestety głowacicowa przygoda dzisiaj dobiega końca, bo
Bo zacznie się w czwartek.
cicho, nie mów, bo jeszcze nikt nie wie, że jedziemy w piątek. <laughs> No i taka jest sytuacja. Ja już napisałem wniosek o urlop. Żona chyba zaakceptowała, bo nic nie mówi. No i cóż, no dalej. Trzeba się męczyć z tymi rybami zamiast iść do tej głupiej roboty. No. Tam któraś mieszka na pewno, tu łeb wystawi, tam czekamy na znak, żeby zacząć rzucać. Mówiłem, że przyniesie drewno?
Polej wodą tutaj.
Marcin, powiem ci, że ty nam imponujesz. Ej, to jest moje pudełko głowacicowe, śmiciu.
Polej tu wodą.
Jeszcze żeś nie rozpalił, już gasisz?
Troszkę sucha ta trawka jest.
Człowieku, czym ty się przejmujesz, ty? Ty tu będziesz mieszkał? Ta, na pewno się zapali, bo jest lato.
No weź.
I Marcin, i na tym kładzie ognisko. I na tym polega właśnie cała tajemnica, że Marcin na mokrym pali ten ogień, dlatego tak łatwo idzie.
Marcin jest zawodowcem i rozpali w każdych warunkach.
Marcin zawsze to rozpali. Marcin zawsze ma chusteczki. Więc nie, ja nigdy nie mam, mam zawsze w aucie z Orlenu ukradzione.
Jak nie ma, to ty masz.
No i tak dalej głowacicujemy. No. Głowacicowanie, jak widzę, no nie jest niczym lekkim.
Skomplikowane.
Skomplikowane może jest, ale nie jest niczym lekkim. To jest ciężka orka. Nie, Marcin?
Sztuka survivalu.
Sztuka.
Pijacz.
<laughs> Ślepy survival.
Ale ściepło, ty aż mi się włosy spociły.
Tak? No ci nie wypadły jak po krecie. Dobrze, wracamy do tego głowacicowania.
Człowieku, ja się specjalnie nie kąpałem, żeby zapachów głowacicy nie czuł.
Marcel jest tak brudny i śmierdzący, że myśleliśmy, że będzie działał jak dip. Jak te psikacze z Decathlona do przynęt. Czekamy na tą naszą głowacicę. Tak zróbcie.